Dzień chłopaka coraz bliżej, a ty dalej nie masz pomysłu na prezent dla swojego wybranka? Pozwól, że ci coś doradzę. Wiertarka magnetyczna dla faceta, który nie szuka dziury w całym i nie wierci tylko dziur w brzuchu. Poradzi sobie z każdym rodzajem stali i z każdym zadaniem, zarówno w warsztacie, przemyśle czy przy domowym amatorskim użytku. Szafka narzędziowa dla mistrza porządku w każdym warsztacie. Każde narzędzie znajdzie swoje miejsce, a praca stanie się czystą przyjemnością. Dla faceta, który ma więcej kluczy niż ty butów. Teraz wszystkie będą na swoim miejscu. Przecinarka taśmowa, czyli urządzenie dla bardziej wymagających majsterkowiczów. Dla twardziela, który woli ciąć stal niż swoją dietę. Sprawdza się idealnie przy cięciu elementów stalowych, zapewniając cięcie równe i precyzyjne. Oszczędź więc swojemu chłopakowi w tym roku nudnych skarpetek czy krawatów. Postaw na sprawdzony prezent od Metcor Polska. Jeżeli potrzebujesz, abyśmy Ci doradzili, co dokładnie możesz mu sprezentować, skontaktuj się z nami. Link do naszej strony jest podany w opisie. Dodatkowo znajdziesz tam numer kontaktowy do mnie. Dzięki, cześć!